Dzieciaki, takie to już są losy każdego na tej ziemi, że umieramy. I z papieżami jest dokładnie tak samo, że papieże umierają. Ale zdarzyło się też, że papież zrezygnował. I kiedy papież umiera albo rezygnuje, wtedy odbywa się konklawe. Mhm. Coś takiego, co jest właśnie przed nami, co ma się rozpocząć siódmego maja. Konklawe. Co to takiego jest to konklawe? Konklawe to takie specjalne spotkanie biskupów, ale takich specjalnych też biskupów, <laughs> nazywanych kardynałami, podczas którego wybierają oni nowego papieża. Mhm. Nowego papieża. Papież Franciszek zmarł i jeszcze nie wiemy, kto będzie następnym papieżem. To okaże się przez konklawę. Konklawę, czyli to są takie ekstra wybory, takie specjalne wybory, które wyłaniają nowego papieża, nową głowę Kościoła katolickiego.